No, w ciągu wyścigu potrafiło być nawet ponad czterdzieści stopni, a co ciekawe, my tam mieszkaliśmy w namiotach. W namiotach potrafiła być temperatura ponad sześćdziesiąt. Na jednym z wyścigów zostałem odepchnięty z trasy, no i tak przy około trzydziestu kilometrów na godzinę zderzyłem się z drzewem.
Pewnie nie będziecie dzisiaj bardzo mocno zdziwieni, jeżeli chodzi o tematykę naszego spotkania i to, o czym będziemy rozmawiać, ponieważ znowu wsiadamy na rower. Dzisiaj szersza opona, bo rower górski i bardzo trudne trasy, podobno te najtrudniejsze na całym świecie. Cześć Marcin, bardzo się cieszę, że tutaj jesteś.
Cześć, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Marcin, zastanawiam się, jak ciebie opisać i przedstawić naszym widzom albo słuchaczom. Mówię widzom albo słuchaczom, bo mamy dwa formaty, albo wideo, albo podcast, więc niektórzy będą cię widzieć, a niektórzy po prostu słyszeć. Trener, zawodnik, ojciec, mąż i nie mąż, a przy okazji biznesmen. Która z tych kategorii, która z tych filarów będzie tą najbardziej twoją, najbardziej ciebie opisującą, a może najbardziej aktualną?
Wydaje mi się, że należałoby tutaj postawić znak równości między każdym elementem, który wymieniłeś.
Tak samo pod względem tego, którą najbardziej lubisz?
Tak, tak, nie zagłębiając się bardziej myślę, że tak.
Dobrze, tutaj... Mhm, mhm. No dobrze, no to w takim razie pokrótce. Mąż nie mąż, tutaj nie, nie wchodzimy w szczegóły. Ojciec dwójki dzieci, bo to też widać na Instagramie, więc tutaj żadne, nie wiem, w cudzysłowiowe RODO, nie łamiemy żadnych zasad. O co chodzi z zawodnikiem, o co chodzi z trenerem, o co chodzi z biznesmenem? Tutaj jakbyś mógł pokrótce rozwinąć te trzy wątki.
Zawodnik, ścigam się, startuję w zawodach, więc to tak w skrócie. Trener od sześciu bądź siedmiu lat jestem trenerem w warszawskim klubie kolarskim. Biznesmen, może to tak górnolotnie.
Dobrze, dzisiaj się chwalimy.
Przedsiębiorca, no niech, niech tak będzie. Założyłem swego czasu dwie firmy. Jedną z nich jest marka odzieżowa Runo Design. Druga to taka mini agencja social mediowa obsługująca podmioty z branży rowerowej.
No dobrze, to w takim razie zaczynamy od tego wątku biznesowego, żeby, żeby potem przejść faktycznie do treningu, do zawodów, do mentalu, jeżeli chodzi o to, co buduje dobrego kolarza. Runo Design, opowiedz o tym. Mi się strasznie podoba wasza nazwa, taka fraza, która towarzyszy, może hashtag, można to tak nazwać, las dwa trzy. Skąd to się wzięło? Skąd w ogóle pomysł na to, żeby stworzyć markę odzieżową? Przecież tego jest mnóstwo.
Pierwszy pomysł tak naprawdę w mojej głowie zakiełkował, jak miałem osiemnaście lat.
Miałem wtedy odzież takiej marki T D P K R T L. Myślę, że większość widzów i słuchaczy nie będzie kojarzyła tej marki.
Na V H S-ach będziemy musieli to oglądać.
Tak, tak, gimby nie pamiętają. Była to marka skupiona i bardziej przeznaczona dla osób jeżdżących grawitacyjnie. I oni produkowali koszulki, t-shirty z motywami skakania na rowerze. Więc wtedy już jakby był pierwszy pomysł, żeby coś takiego stworzyć. Wtedy był taki portal Digard zrzeszający grafików.
Był, był, był.
Tak, gdzieś tam zacząłem ze znajomym wypatrywać jakieś grafiki, ale jakby pomysł nie doszedł do skutku.
Mhm.
Następnie z pięć lat temu pomyślałem o czymś takim już w nieco innym wydaniu, bo już jakby też profil mój rowerowy zdecydowanie się zmienił. Tak? Ja zaczynałem od kolarstwa zjazdowego. Obecnie są to maratony, wyścigi cross country, przełaje, gravele, ultra, więc też ta stylówka.
Ale cały czas ta szersza opona, prawda? A nie stricte szosa.
Tak, tak. Ja szosę mam tak naprawdę wpiętą tylko w trenażer, więc jakieś pięć lat temu ponownie pojawił się pomysł, żeby coś takiego założyć, ale jakby nie miałem wtedy chyba przestrzeni życiowej. Później, a konkretnie dwa lata temu, udało mi się złapać trochę właśnie takiej wolności i stwierdziłem, że to jest właśnie idealny moment, żeby ruszyć z własną marką odzieżową. Jeżeli nie teraz, to już tak naprawdę nigdy.
Wychodzimy z pracy, wychodzimy z biura, mamy czas dla siebie, na swoją pasję, chociaż pasję, którą ty też masz to szczęście, że łączysz z pracą, bo jesteś trenerem. Jak to się stało w ogóle, że chwyciłeś za rower? Czy zawsze Marcin już jako mały chłopak był tym takim atomem, który nie mógł się zatrzymać, który miał zawsze dużo w sobie energii, czy było wręcz przeciwnie?
Był i jest cały czas, myślę, bo ja na przykład nie piję kawy i dużo osób, które mnie nie znają, które mi proponują, są wprost zdziwione, że nie piję, nawet nie próbowałem, bo po prostu nie potrzebuję takiego zastrzyku energii. Rower w moim życiu był, no myślę, że od samego początku, bo nauczyłem się jeździć gdzieś w okolicach trzech i pół, czterech, czwartego roku życia, ale taką zajawkę mocniejszą złapałem w gimnazjum. To w ogóle jest taka dosyć dziwna <laughs> sytuacja, bo ja pamiętam, że jechałem z kolegą autobusem i rozmawialiśmy o grze Dave Mirra Pro B M X i rozmowa dwóch...
Gimby nie znają.
Tak.
<laughs>
<laughs> Dwóch małolatów wyglądała mniej więcej tak. Ja zrobiłem podwójnego backflipa z tail whipem, a kolega odpowiedział, jaką on sztuczkę zrobił i wtedy podszedł do nas Tomek, jak się później okazało, ksywa Rufus, i spytał, czy my tak na serio. Ja mu powiedziałem, że rozmawiamy o grze komputerowej. Wyszliśmy na tym samym przystanku, okazało się, że Tomek mieszka ode mnie około trzysta metrów dalej i ma rower dualowy.
Mhm.
Ja wtedy miałem szesnaście lat i dostałem od rodziców pierwszy taki profesjonalny rower.
Mhm, mhm.
Był to Specialized Enduro, w pełni zawieszony rower. Z tym, że ja planowałem na nim jeździć coś w typie cross country, coś w typie maratonów.
Mhm, mhm. Mhm.
Nie wiedziałem do końca, z czym to się je, ale wiedziałem, że się jeździ w...
Z okładki się podobało.
Tak, wiedziałem, że się jeździ tam w obcisłych ubraniach i wiedziałem, że ma się buty wpinane.
Mhm.
No więc tak, tak, tak.
I kask, bo to za dzieciaka nie było.
Znaczy wtedy nie miałem kasku. No kaski jakby w naszym pokoleniu nie wszyscy mieli, tak?
Okej.
To później trochę, wydaje mi się, weszło. No więc Tomek zabrał mnie do Międzylesia na, na taki tor rowerowy z dużą liczbą skoczni, z dużą liczbą kładek do pokonywania. Swego czasu to były najdłuższe North Shore'y w Polsce. No i tam była lokalna ekipa, która budowała ten tor, no więc jak oni zobaczyli w sumie mało lata na, na fajnym sprzęcie, to zaraz go podpuścili, więc ktoś mi tam pożyczył kask, no i wtedy oddałem tak naprawdę pierwsze skoki swoje na rowerze. Pamiętam też, że wróciłem chyba na piechotę do domu, bo jeden z lotów zakończył się zwinięciem wylajtowanej aluminiowej obręczy w ósemkę.
To rodzice byli zado- zachwyceni.
Wiesz co, rodzice mnie bardzo wspierali w tej pasji i nawet jak kiedyś mamę zabrałem tam na ten tor, żeby popatrzyła, jak to wygląda, jak ja skaczę.
Okej.
Te, teraz już tego toru niestety nie ma.
Mhm.
To bardzo też żałowała, że takie miejsce zniknęło z mapy Warszawy, tym bardziej, że od naszego miejsca zamieszkania było to pięć kilometrów.
Mhm, mhm.
Ale tak to wszystko się zaczęło. Potem ja sukcesywnie zacząłem ten rower modyfikować w kierunku bardziej zjazdowego roweru, czyli z przodu, ze stu milimetrowego widelca pojawił się z przodu dwupółkowy Marzocchi o skoku stu siedemdziesięciu milimetrów, powietrzny amortyzator został zastąpiony sprężynowym, włożyłem tam już mocniejsze obręcze, no i zacząłem właśnie bardziej skakać i jeździć gdzieś w góry.
Jak z kontuzjami? Jak to było? Bo w grze, okej, robimy restart planszy, jest wszystko okej. A patrząc na zawodowców, patrząc na zawodników z tej dyscypliny, z tej branży, no oni często się chwalą, że nie mają kości, której jeszcze, która jeszcze nie była złamana.
No wiesz co, ja tak czasem śmieszkuję, że, że na mnie można by oprzeć podręcznik do anatomii, bo tych złamań było dużo, aczkolwiek głównie to były złamania podczas gry w piłkę, gdzieś tam jakiś niefortunny upadek i tak dalej, i tak dalej, więc tak naprawdę sporo tych kości miałem złamanych.
Mhm.
Na rowerze tak naprawdę były to dwa urazy. Jeden w Norwegii. Głupia sytuacja. Była hopa, powinienem się zatrzymać wcześniej, zobaczyć, jak wygląda lądowanie, powtórzyć najazd i, i polecieć. To ja się rozmyśliłem w trakcie najazdu, wyhamowałem zbyt późno, wpadłem w dziurę, upadłem. E, wiedziałem, że...
Czyli moment zawahania, który za...
Tak, tak. Upadłem na takie kamienie, na bark, wypadł mi wtedy bark. Druga kontuzja to rok, końcówka roku dwa tysiące piętnastego, czyli tak naprawdę mój pierwszy pełny sezon w maratonach M T B. Na jednym z wyścigów zostałem odepchnięty z trasy. No i tak przy około trzydziestu kilometrów na godzinę zderzyłem się z drzewem. Wypadek skończył się sześcioma wyrostkami poprzecznymi kręgosłupa pękniętymi, trzema żebrami, łopatką, uszkodzonym więzadłem w kolanie, więc takie dosyć spore kombo. Odpoczynek od sportu zajął mi pięć miesięcy, wróciłem i zacząłem się dalej bawić.
Jeżeli chodzi o twoje sukcesy, o to, co... Nie lubię określenia udało się, bo to jakby było niezależne od ciebie, bo to ty zrobiłeś, to się nie udało. Co wywalczyłeś? Sukcesy w cross triathlonie?
No to tak jak wspomniałem, to, ten, to, to było trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski w kategorii wiekowej i to było w dwa tysiące siedemnastym roku właśnie na Zakrzówku.
Ten jeden z wyścigów, który pewnie tobie również utkwił najbardziej w głowie, mi, kiedy robiłem research w, na twój temat w sieci, to wyścig, z którym powiązana jest czapka, którą masz na głowie.
Tak.
Nie wiem, w, ty chyba z dobrej strony jest, jest metka boczna, więc może któraś z kamer to, to wyłapie, może któryś już z widzów, który że zna tematykę, sobie to odczytał. Czy mogę powiedzieć, że to jest najtrudniejszy na świecie wyścig M T B? To jest oczywiście bardzo względne i bardzo subiektywne, ale w czołówce najtrudniejszych?
Zależy, co weźmiemy pod uwagę, mówiąc tutaj o trudności, bo wydaje mi się, że najpierw, jeżeli mówimy o trudności, mamy, bierzemy pod uwagę głównie trudność trasy. Mnie się wydaje, że ja jeździłem po dużo trudniejszych trasach niż te, które były w Afryce i wydaje mi się, że na tą trudność, na tą najtrudniejszość wyścigu Cape Epic wpływa zdecydowanie czas trwania wyścigu, czyli osiem dni oraz panujący tam klimat, no i te upały.
Mhm. No właśnie, jakie są temperatury i jaka jest odczuwalna, bo nieraz może się wydawać, że tych stopni Celsjusza, Celsjusza wcale nie jest tak dużo, ale odczuwalna niszczy organizm i dużo, dużo trudniej wykonuje się różne na pozór proste czynności fizyczne.
No, w ciągu wyścigu potrafiło być nawet ponad czterdzieści stopni, a co ciekawe, my tam mieszkaliśmy w namiotach. W namiotach potrafiła być temperatura ponad sześćdziesiąt.
E, aczkolwiek to jest też e, ciekawe, bo ja na przykład bardzo marzłem w nocy. Między trzecią godziną a czwartą zakładałem bluzę z kapturem, dresy, zwijałem się w kulkę, zapinałem namiot i mną telepało, bo było tak zimno.
I telepało? Mhm. Bo były tak duże różnice temperatur, tak?
Tak, dokładnie.
Co musi się wydarzyć w życiu? Bo czy podjęcie decyzji, że wystartuję w tego typu zawodach, które przeczą logice, przeczą e, tak naprawdę takim e, racjonalnym decyzjom, co musi się stać, żeby, żeby chcieć startować w takich zawodach?
Wydaje mi się, że tu wracamy do tego, co powiedziałem wcześniej o wyzwaniach, o jakichś powiedzmy szalonych pomysłach, aczkolwiek nie uważam.
A to jest kwestia udowadniania sobie? Przekraczania swoich barier?
To jest też,
Czy chęć ścigania się z innymi?
to jest też kwestia odkrywania czegoś nowego.
Mhm.
Ile można, powiedzmy, ścigać się w kraju, w tym samym cyklu, non-stop jeżdżąc po tych samych trasach. Mam takich znajomych, przyznam szczerze, dziwię im się czasem, że nawet są problemy, żeby ich namówić na wyjazd w góry, na jakiś wyścig, czy nawet niekoniecznie na wyścig, czyli żeby pojeździli w innym terenie, coś trudniejszego, coś, coś ciekawszego spróbowali. No ja jestem taką osobą, że jak tylko nadarza się okazja startu w jakimś takim wyścigu zagranicznym, mam jakieś możliwości, to jestem na liście.
Jesteś na liście.
No i staram się też, żeby te wyścigi były i ciekawe, i w ciekawych miejscach, i żeby to też była okazja właśnie do jakiejś nowej przy-, przygody.
Bycie na liście to jest jedno, ale przygotowanie się i takie świadome i odpowiedzialne pojawienie się na linii startu to coś zupełnie innego. Pada pomysł startu w Cape Epic. Ile czasu od pomysłu, od zapisania, nie wiem, skonsultowania z rodziną, bo to pewnie wymaga już większych negocjacji w domu, mija do momentu, kiedy pojawiasz się na linii startu?
Rok.
Okej? To jest rok mocnych...
Rok bez, powiedzmy, chyba dwóch tygodni, bo zapisy na wyścig Cape Epic rozpoczynają się dzień po zakończeniu wyścigu.
Mhm. Jak wygląda ten rok? Jak wygląda mm, rok przygotowań do, na potrzeby tej rozmowy, najtrudniejszego wyścigu na świecie M T B?
To jest stworzenie inicjatywy, która wtedy miała nazwę Projekt Cape Epic dwa tysiące dziewiętnaście. Pozyskanie różnego rodzaju partnerów, którzy bardzo przyczynili się do, do tego, że było po prostu łatwiej. Nie tylko pod kątem finansowym, ale też pod innymi kątami, jak na przykład regeneracyjnym, żywieniowym.
Pozyskiwanie tych, tych partnerów, gdzieś tam uruchomienie właśnie profilu tej inicjatywy, dzielenie się w sieci etapami przygotowań, ale też sporo treningów, czyli trenażer, pobudki o czwartej, czwartej trzydzieści, żeby przed pracą zrobić no, powiedzmy półtorej godziny treningu. Do tego jakieś sesje w saunie, też miałem to w planie, żeby przygotować się w taki w miarę dostępny sposób do wyższych temperatur.
Do temperatur. Mhm. Ale to były po prostu sesje na zasadzie tego, że byłeś gościem w saunie, czy jeszcze dodatkowo, jak tam już byłeś, wykonywałeś jakieś e, ćwiczenia, aby jeszcze bardziej e, przygotować swój organizm?
Nie, nie, no to było, to były zwykłe sesje trzy razy piętnaście minut w saunie. Aczkolwiek to, do czego nawiązałeś, to przypomniało mi się, jak Michał Kwiatkowski bodajże przygotowywał się do któregoś swojego startu i on, jak dobrze pamiętam, miał normalnie trenażer, rower i trenował w saunie, tak.
Tak, no ja zadając to pytanie, wiedziałem, że ono nie jest aż tak bardzo odrealnione od tego, co się dzieje w świecie sportu.
Tak. No tylko, że Michał, Michał Kwiatkowski, jak, nie wiem, popsuje rower, to dostanie nowy. Ja takiej e, możliwości nie miałem.
Stajesz na linii startu. Co sobie myślisz?
Co sobie myślę? No przede wszystkim
Bo dlaczego zadaję to pytanie? Bo pokazujesz wszystko jako fajną zajawkę i to, że robisz to wszystko w zgodzie ze sobą, co jest bardzo dużym gwarantem sukcesu, bo nie, nie musisz walczyć ze swoją głową, że czegoś nie chcesz zrobić. Ale patrząc na innych sportowców, których znam, którzy podejmują się różnych wyzwań, wiem, że ten moment, chwilę przed startem, ta mina wygląda trochę inaczej, że oni zaczynają sobie uzmysławiać, gdzie są i jak duże wyzwanie dla ich organizmu i dla ich głowy zaraz będzie, już w sumie jest przygotowane, tylko trzeba w to wejść po odliczeniu trzy, dwa, jeden, a w sumie las dwa, trzy na, po, na, na potrzeby tej rozmowy. Co ty wtedy czułeś?
na pewno ogromną ekscytację, na pewno szczęście, bo sam rozmiar tej imprezy robił potężne wrażenie. Jest to chyba jeden z najbardziej albo najbardziej medialny wyścig świata. Całe to miasteczko, to jest tak naprawdę miasto, mini miasto w Afryce, w którym, w którym my mieszkamy, w którym jest wielki namiot, który jest stołówką i może pomieścić tysiąc osób. Szpital, w którym są w stanie naprawdę zrobić skomplikowane operacje. Zachęcam Was do zajrzenia na projekt Epic na Facebooku. Tam jest film, w którym pokazuję z, z kierownikiem, z ordynatorem tego szpitala, co tam można znaleźć, jak to wszystko wygląda, więc myślę, że jest to ciekawe.
No więc to tak, takie uczucia mi towarzyszyły. Ja też, przyznam szczerze, chyba nie zdawałem sobie sprawy z, powiedzmy, jakiegoś ryzyka, bo bardzo duża liczba zawodników nie kończy tego wyścigu.
Mhm.
Przy...
Znasz mniej więcej statystyki, ile, ile procent dociera w regulaminowym czasie na, na metę?
To jest do sprawdzenia i będąc bardziej jakby na bieżąco po wyścigu, oczywiście miałem taką wiedzę, nie chcę teraz się pomylić tutaj, przytaczając te dane, ale przykładem jest chociażby zawodnik z R P A, który był partnerem, bo jest to wyścig w parach, partnerem jednego z polskich zawodników, który bardzo wiele już wyścigów Cape Epic ma ukończonych, który niestety spotkał się bodajże ze stadem pszczół i był uczulony, no i to go wyeliminowało z wyścigu i tam dosyć dotkliwie to wszystko odczuł.
Po, powoli czas naszego formatu dobiega końca, już dojeżdżamy do, do mety, ale chciałbym jeszcze poruszyć temat związany z tobą jako trenerem. Wiemy, a przynajmniej ja już wiem po, po krótkiej rozmowie z tobą, że twoimi podopiecznymi są dzieci, są młodzicy, są juniorzy, są os- żacy, o, żacy, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z dwoma kółkami albo ze świadomymi dwoma kółkami. To są osoby, które najczęściej są zapisywane też przez rodziców. I może i ci rodzice pewnie są głównym odbiorcą tego czy wideo, czy podcastu i to oni z, na, z nami trwają te mniej więcej godzinę, jak, jak sobie rozmawiamy. Taki może protip, może taka rada oparta na twoich obserwacjach. Ja teraz zakładam, że tak jest, tak być nie musi. Spotykasz się często z tym, że te dzieci, które pojawiają się na treningach, które są dopingowane mocno przez rodziców, to jest pewnego rodzaju też zaspokajanie jakichś niespełnionych fantazji sportowych rodziców?
Spotykam się z tym, ale przede wszystkim ma to być zabawa dla tych dzieci.
No właśnie, i teraz tu chodzi mi o to, taka rada dla tych rodziców, żeby jak oni mają to sprzedać swojemu dziecku, żeby ono robiło to od początku w zgodzie ze sobą.
Wydaje mi się, że rodzice muszą gdzieś delikatnie zaciągnąć hamulec ręczny, wstrzymać się. Wiadomo, że no, rodzic chce, żeby jego dziecko było najszybsze, najlepsze, osiągało najlepsze rezultaty i stawało cały czas na podium, ale przede wszystkim w tym wieku, tak jak moi podopieczni, gdzieś tam najmłodsi od dziesiątego roku życia, oczywiście już są zawody dla dzieci, ale to ma być przede wszystkim zabawa.
Bo niedaleka droga od tego, żeby zniechęcić to dziecko, żeby ono się wypaliło i żeby powiedziało po prostu: mamo, tato, ja nie chcę już jeździć na rowerze, ja wolę, nie wiem, z kumplami wyjść na podwórko, pograć w piłkę.
Jak wygląda w ogóle taki trening z Żakiem? Taki przykładowy, randomowy trening, kiedy jest ładna pogoda. Ta, ta sesja, załóżmy, że letnia, a nie kiedy musimy się schować gdzieś, bo pada, bo jest zimno, nieprzyjemnie.
No ja zdecydowanie na tych moich treningach, z racji tego, że tak jak wcześniej mówiłem, wywodzę się z kolarstwa zjazdowego, to gdzieś stawiam ogromny nacisk, największy na, na rozwijanie tych umiejętności technicznych. Moja sekcja akurat może się wydawać, nie jest w jakimś atrakcyjnym miejscu, bo, bo miejsce naszych zbiórek położone jest na Gocławiu, więc dwie ulice, ale tak naprawdę dużo tutaj zależy od, od kreatywności trenera, więc bardzo często korzystam z miejskiej infrastruktury i to, co mamy tak naprawdę na wyciągnięcie ręki, murki, schody, nawet ławki, to już może być podłoże do realizacji dobrego treningu techniki.
I budowania tego fundamentu, na którym potem możemy kształcić dobrego kolarza. Ten charakter rozmowy był chyba trochę jak charakter, twój charakter. Bardzo mnie uspokoił, wprowadził w taki fajny nastrój. To wszystko było takie cozy cozy, że oprócz tego, że się ścigamy, oprócz tego, że pokonujemy swoje wewnętrzne jakieś bariery, granice, które mamy w głowie, to wszystko jest robione w zgodzie ze sobą. I myślę, że, że taki wydźwięk całej tej rozmowy, całego tego naszego spotkania będą mieli też nasi widzowie i słuchacze. Ja się też bardzo z tego cieszę, że jeżeli zainspirowałeś, a nie zdziwiłbym się, jeżeli tak, to faktycznie pokazałeś tę właściwą drogę, ten szlak, który powinno się obrać, żeby to wszystko było zrobione z pasji, z zajawki, ale z tego takiego wewnętrznego ja chcę, a nie ja muszę.
No, cieszę się, że taki jest odbiór tej rozmowy. Cieszę się też, że podkreśliłeś tutaj spokój, bo mnie się zawsze wydawało, znaczy może już nie teraz, kiedyś mi się wydawało, że jestem dosyć nerwowy i wydaje mi się, że to z czasem przyszedł do mnie taki spokój. Też wiadomo, jak się ma dwójkę małych dzieci, też się trzeba nauczyć i spokoju, i tej cierpliwości, ale tak, fajnie to podkreśliłeś i wydaje mi się, że w tym, co robimy, najważniejsza jest pasja i trzeba robić to, co się kocha, trzeba słuchać też swego serca i przede wszystkim o wspomnienia na starość trzeba zadbać za młodu, tak? Więc ja cały czas jakby siebie wpisuję.
I nie czekać, nie? Bo nigdy nie wiadomo, kiedy I tak dalej.
Tak, dokładnie.
Państwo, ci, którzy słuchacie naszego podcastu, nie widzicie niektórych rzeczy, nie widzicie też tego, jak Marcin, szczególnie na sam koniec, reagował i mówił o tym spokoju, pasji i realizacji samego siebie. Tutaj był banan, tutaj był uśmiech, tutaj była ta szczera reakcja na to, że mówiliśmy przez tę godzinę o tym, co on tak naprawdę kocha. Coś przyniosłeś.
Tak, dużo wspominaliśmy dzisiaj e, tego wyścigu, od którego sporo się zaczęło, zwłaszcza jeśli chodzi o te e, zagraniczne starty i bardzo bym chciał, żeby to zdjęcie, które właśnie zostało zrobione w Afryce, zawisło tutaj u was w studio i, e, i przypominało właśnie o tym, że najważniejsza jest pasja w tym wszystkim.
Da się zrobić. Super. Piękne zdjęcie w swoim stroju?
Jeszcze wtedy nie.
Jeszcze wtedy nie. Okej, ale kolory i te takie um, chyba afrykańskie trochę, trochę szlaczki jak najbardziej pasują później do tego, co widzimy w Runo Design. Bardzo, bardzo się cieszę, że Ciebie poznałem.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Przy okazji też się cieszę, że mogłem przedstawić tobie Ciebie szerszemu gronu, bo będą nas oglądały setki, jak nie tysiące. Więc super się cieszę ze spotkania i bardzo Ci dziękuję, że odwiedziłeś nasze studio.
Dzięki wielkie.
A jeżeli Tobie podobała się rozmowa z Marcinem, mam dla Ciebie dobrą informację. Możesz wejść na YouTube albo na Spotify, wpisać Strefa Rowerowa i obejrzeć jeszcze więcej odcinków poruszających tematy związane z rowerami, podróżami, ściganiem się i rowerową pasją. Koniecznie nas subskrybuj.